Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji. Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Jeśli miewacie czasami takie uczucie, że czujecie się, jakbyście grali w hollywoodzkim filmie, a kiedy sensacja goni sensację, a klimat goni prawdziwy amerykański klimat rodem z Hollywood. No bo wyobraźcie sobie, las, atmosfera, klimat, więc potrzebni są amerykańscy detektywi. Amerykańscy detektywi, którzy szukają oczywiście zbrodni. A czym jeżdżą amerykańscy detektywi albo bandyci? Suburban. Jeden z najwspanialszych samochodów, dzięki któremu możecie się poczuć jak amerykański, e, jak w amerykańskim filmie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Bo taki dokładnie jest ten samochód. Samochód, który przenosi cię do zupełnie innej rzeczywistości. No, spójrzcie na niego. Jest takim maleństwem, ale z charakterem. Jest mega klimatyczny. Powiem wam, że chciałbym sam pracować w F B I w Stanach, żeby jeździć właśnie <laughs> takim Suburbanem. Jest w ogóle takim samochodem, który daje ci niesamowite poczucie i to jest właśnie najważniejsze. I nie powiedziałem wam w sumie najważniejszego, że dziś e, Chevrolet Suburban, który jest dostępny w polskim salonie, którego można kupić i można zamówić w polskim salonie. To chyba pierwszy e, taki test takiego samochodu na polskim YouTubie, więc siadamy i jedziemy. Jedziemy tym małym podmiejskim Chevroletem. Żebyście mieli świadomość, a propos maleństwa, to jest Volkswagen Transporter. Wiecie, jak wygląda Volkswagen Transporter, jak jest duży, jakby jak jest wysoki. Zobaczcie różnicę pomiędzy Volkswagenem Transporterem a, <laughs> a nim.
Robert, pokaż to z tej strony.
On jest wyższy od Transportera.
Na jakiej wysokości masz maskę?
<laughs> Jest świetny. Pamiętajcie, że korzystając z linku, który znajduje się tuż pod filmem, dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych zwrotu na wasze konto w ciągu trzydziestu dni. Jeżeli myślicie o przedłużeniu, wejdźcie, kliknijcie i zobaczcie, gdzie wam się opłaca bardziej. No dobra, no ale może nie ma co przesadzać, może nie możemy się tak fascynować samochodem, który jest w miarę popularnym, zwyczajnym autem ze Stanów Zjednoczonych i nazywa się Suburban. I to mnie zawsze fascynowało, no bo Suburban, czyli auto podmiejskie. Jak wyglądają okolice, pod, okolice miasta, takie, taki klimat mocno podmiejski? No dla mnie to wygląda mniej więcej tak. Czy faktycznie to jest taki samochód absolutnie podmiejski? Dzień dobry. Chodźcie, przejedziemy się i zobaczymy w ogóle, czy gdziekolwiek jesteśmy w stanie to załadować. Wskakuj, Robert, z tamtej strony, będziemy mieli dużo miejsca.
To była jedna z rzeczy, nad którą zawsze się zastanawiałem, bo nie wiem, czy wiecie, że w ogóle Suburban jako Suburban jest jedną z najstarszych, jest jednym z najstarszych modeli na rynku amerykańskim. Chevrolet twierdzi, że w ogóle najstarszym modelem. Podobno są, jest dużo sprzeczności. Oczywiście sprzeczności jest podobno dużo z Fordem, bo na rynku amerykańskim Chevy Suburban e, i Ford e, e, Expedition toczą odwieczną wojnę. To jest tak jak te ci, którzy kochają Subaru i e, kochają Mitsubishi, ci, którzy kochają Mercedesy i B M W. No w ogóle jest taki totalny fight pomiędzy e, ci, którzy kochają Mustangi a Camaro. Totalny fight między Expedition e, a Suburbanem. Pierwsza rzecz, która, słuchajcie, jest bardzo ciekawa, bo ten samochód chcę wam pokazać po prostu jako ciekawostkę. Chociaż jest dostępny w Polsce, można go kupić w salonie, ale jakby wszystko, jak co dotykasz, patrzysz, jest troszkę inną motoryzacją. Zobaczcie, to jest skrzynia biegów. Jestem przyzwyczajony w tych amerykańskich samochodach, że ta skrzynia biegów zawsze była gdzieś tu, albo było jakieś takie pokrętło, które było. I teraz jesteśmy na tym parkingu. I teraz, żeby włączyć bieg, luz tak, wsteczny nie, trzeba od tyłu. Pach. I dopiero działa. Absolutnie dziwne. Można się do tego przyzwyczaić, ale faktycznie ten pierwszy moment, kiedy, kiedy zaczynaliśmy się nad tym zastanawiać, jak to działa, jak to obsługuje, to jest dosyć kłopotliwe. Strasznie się cieszę, że Suburban na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok jest cały czas samochodem, który ma prawdziwe wskazówki i prawdziwe e, znaczki, bo to jest coś, co, co jest po prostu fajne i jest, e, jest w fajnym klimacie. Ale jak tak przejeżdżam sobie przez osiedle i patrzę na każdą możliwą stronę, to chyba nigdzie bym tutaj nie zaparkował. Generalnie nasz Suburban jest bardziej wielkości tego segmentu niż miejsca parkingowego. O, tam bym, tam bym wjechał, ale tu na szerokość nie wejdę. Na długość tutaj też nie, tutaj też nie. Ponad, e, znaczy około sześciu metrów długości jest wyższy niż... E, dla porównania, zaparkowaliśmy, słuchajcie, ten samochód w, obok Volkswagena Transportera T pięć. Wszyscy wiedzą, jak wygląda Volkswagen Transporter T pięć. Wrzuciłem takie zdjęcie zresztą na Instagramie. On jest dłuższy, wyższy, szerszy. A z drugiej strony jest takim samochodem, który, e, którym patrzysz na niego i wygląda, jak jedzie w ogóle po drodze i, w ogóle, i to wszystko, co tam się dzieje, to wygląda, my nazwaliśmy go w cudzysłowie Gwiazda Śmierci z Gwiezdnych Wojen, bo, bo taki jest, no po prostu w tym czarnym kolorze jeszcze budzi ten respekt niewiarygodnie, ale e, wchodząc za jego kierownicę, absolutnie tego nie czujesz.
Tak. Ma system niezapiętych pasów bezpieczeństwa. Robert, zapnij pasy. <laughs> Dziękuję. E, nie czujesz tego. Nie czujesz tego, że jedziesz samochodem, który jest prawdziwą gwiazdą śmierci na ulicach, jest wielkim, wielką, gigantyczną ciężarówką, bo prowadzi się naprawdę bardzo fajnie, prowadzi się bardzo lekko, a pod maską pracuje silnik, który ma sześć przecinek dwa litra pojemności i jest taki, że w każdym momencie po prostu dodajesz gazu i on idzie. Zresztą ten silnik to jest jedna z e, najpiękniejszych rzeczy, jaką e, Amerykanie dostarczyli w, w ostatnim okresie ludzkości, czyli e, legendarny silnik typu L S. Zresztą zobaczcie sami. W wersji High Country, bo to jest właśnie wersja High Country, ta, która jest dostępna na polskim rynku, właśnie jest ten silnik sześć dwa e, i on tutaj jest dostępny, bo są również silniki e, słabsze e, i są po raz pierwszy jest silnik e, diesla trzylitrowy, który chyba jeszcze na rynku amerykańskim w tym momencie, nie wiem, czy już występuje, czy dopiero pojawiają się pierwsze egzemplarze, ale no ten sześć dwa to jest w ogóle idea. Słuchajcie, to jest silnik, który jest, występuje wszędzie. To jest silnik, który dla, dla motoryzacji zrobił tyle dobrego, jak mało który. Jak dwa J Z mniej więcej. Bo to jest silnik, który z jednej strony jest totalnie uniwersalny, bo jest silnikiem dla łodzi motorowych, dla statków, dla ciężarówek, z drugiej strony Chevrolet Corvette, Camaro i tak dalej, i tak dalej, czyli legendarne sześć dwa litra. Zobaczcie swoją drogą, jak on jest umiejscowiony. Jest maksymalnie przesunięty do tyłu, jest bardzo nisko położony, jak na e, oczywiście wielkość tego auta. Równie dobrze mogło to być tutaj V dwanaście albo V szesnaście, albo dwa takie silniki i spokojnie by się to, e, to tutaj zmieściło. Natomiast e, jest całkiem fajnie zbalansowany ten samochód, o ile można mówić o balansie samochodu, który wygląda jak dom jednorodzinny. Swoją drogą, Amerykanie na przykład mega podkreślają jedną rzecz i mówią o niej, że po raz pierwszy od dawien dawna e, Suburban e, potrafi walczyć z największym Fordem Expedition e, miejscem, bo ma bardzo dużo miejsca w środku. A właściwie, jak to oni nazwali, po raz pierwszy osoby dorosłe mogą usiąść z tyłu, bo jest tu naprawdę dużo miejsca. I nie trzeba wybierać, <laughs> jak oni to określili, ciężarówki, tylko można jechać suwem. <laughs> Bo zapomniałem wam powiedzieć, <laughs> według Amerykanów <laughs> to maleństwo <laughs> to po prostu full size S U V. <laughs> Tak, on jest po prostu pełnowymiarowym S U V-em, no. <laughs> Natomiast rzecz, która, którą uwielbiam w tym samochodzie, która jest przewspaniała, To jest bagażnik. Ten bagażnik oczywiście jest bagażnikiem z ułożonymi, ze złożonymi teraz fotelami. Dwoma przyciskami robisz taką przestrzeń w środku, jakiej nie uzyskasz chyba w żadnym innym samochodzie. No to jest w ogóle coś niewiarygodnego. Jestem zafascynowany każdą rzeczą w tym aucie. Zresztą widać było, bo przy okazji nagrywałem jakieś filmiki. Nie tylko ja jestem nim zafascynowany, bo ludzie potrafią cię zatrzymywać na drodze albo robić zdjęcia i się dopytywać. <laughs> Czy da się zejść poniżej, e, poniżej e, siedmiu? siedem zero pięć. A miałem gorsze do zero sześćdziesiąt. No dobra, słuchajcie. E, nie będziemy tego dalej e, upalać, bo, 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 bo to nie o to chodzi, ale spokojnie jesteśmy pewnie w stanie zejść nim, urwać te pięć dziesiątych sekundy, pięć setnych sekundy, pięć setnych sekundy, żeby, żeby zrobić poniżej sześciu. I weźcie pod uwagę, że ta gwiazda śmierci, ten, ten, to maleństwo, ta kruszynka waży dwa siedemset. Bardzo dużo osób pyta zresztą, czy na to można jeździć na normalnych prawo jazdy. No można, bo jest do trzech i pół tony, czyli na kategorii normalnie B. I a propos sprawności tego samochodu, jeśli to maleństwo przyspiesza, a przyspieszy bez wątpienia poniżej siedmiu sekund do stu kilometrów na godzinę, no to jest to wielkie wow, naprawdę. Swoją drogą, kiedy... <laughs> O nie! <laughs> Przyspieszyliśmy do stu kilometrów na godzinę i co jest? <laughs> Dobra, a poczekaj, a właśnie, swoją drogą, sprawdźmy od razu jego spalanie. E, zrobiliśmy im trzysta sześćdziesiąt osiem kilometrów i mamy pięć i pół kilometra przejeżdżamy na e, jednym litrze. No bo w związku z tym, że jest to e, amerykański, po, amerykański styl podawania, czyli ile tam na, je, ile na, na poczekaj, jak to jest? pięć i pół kilometra przejeżdżasz na litrze, czyli ile mil przejeżdżasz tam na galon. Tak, tak się, tak się mierzy w amerykańskim, więc to jest dokładnie w ten sposób przemierzone. To dobrze mówię? Dobrze mówię, tak. Czyli jeżeli na, na pięć i pół kilometra przejeżdżam na jednym litrze. To wystarczy, żeby te sto podzielę przez pięć i pół, to wychodzi mi ile litrów potrzebuję na przejechanie sto kilometrów. Chyba tak. Jezus Maria, podstawowa matematyka, spróbuję się przyznać. E, dobra, koło dwóch dych spala. Pięć minut później, googlując wszystko i sprawdzając wszystko, stwierdziliśmy, że tak, dobrze obliczyłem, dobrze mi się wydawało. Czyli e, osiemnaście jeden, właściwie osiemnaście dwa, bo to osiemnaście kropka osiemnaście litra na sto kilometrów. Więc e, z jednej strony oczywiście nie jest to spalanie małej Toyoty Yaris w wersji hybrydowej, mm, ale powiem wam szczerze, że jestem zaskoczony, bo na przykład Ford F dwieście pięćdziesiąt e, mój, czyli ten wielki pick-up, który wcale nie gwarantuje osiągów, jeździ jak ciężarówka, nie uzyskam takiego spalania nigdy w życiu. Nigdy. A ma dwieście pięćdziesiąt koni na czterysta pięćdziesiąt. czterysta dwadzieścia, przepraszam. Bo ten ma dokładnie czterysta dwadzieścia koni. Więc różnica jest gigantyczna. A i wszystko w tym samochodzie takie jest. Zobaczcie. To jest schowek. Oczywiście w tym schowku spokojnie możecie schować swoje, jeżeli macie dziecko, które ma mniej więcej do półtora roku życia, to możecie je spokojnie przewozić w tym schowku. Spokojnie się schowa. Mam nadzieję, że jest szczelne, więc wtedy też nie będzie słychać, jak płaczę. Nie no, Jezus Maria, nie mogę mówić takich rzeczy, bo mnie zhejtujecie. Ale jakby co, też mam dziecko, więc <laughs> rozumiem. No ale, ale zobaczcie, dobra, swojego kota albo psa będziecie mogli tutaj przewozić. Tak czy siak. Eee, podgrzewanie, podgrzewanie foteli, które jest podgrzewaniem foteli w dwóch różnych sposobach, czyli możesz podgrzać sobie albo tylko siedzisko, albo tylko na przykład oparcie. No to jest w ogóle motoryzacja, która, którą zaczynasz pojmować troszeczkę inaczej. Ilość cup holderów, ilość wszystkich miejsc w tym samochodzie jest po prostu absurdalna. Ale zobaczcie, w momencie, kiedy mamy złożone te środkowe fotele, jest, to jest w ogóle jakbyśmy byli w super limuzynie X X L. Fajnie, co? Strasznie mi się podoba. Znaczy, amerykańska motoryzacja ma w sobie coś takiego strasznie banalnego, takiego niezwykle prostego. Jest, jest taką motoryzacją, no zobaczcie, nie tak jak Porsche, niewyrafinowaną, która jest majstersztykiem inżynierii, a z drugiej strony ma w sobie to coś. Może to jest właśnie to coś pierwotnego w tych samochodach. Może. I oczywiście absolutnie, żebyście mieli świadomość, to, to jest samochód, który na europejskim rynku możemy mm, porównywać na przykład z B M W X siedem albo z Mercedesem G L S, ale to są zupełnie inne auta. To są, e, to są zupełnie inne samochody, bo to są samochody, które są też zupełnie inaczej wykończone, by inaczej wykonane z zupełnie innych materiałów. E, i bardzo się zmieniło. Jest znacznie lepiej niż było jeszcze całkiem niedawno. E, Natomiast nadal wchodzisz i czujesz, że jest to amerykański samochód, ale z drugiej strony on nie ukrywa tego, że jest amerykański. On nawet nie chce udawać, że jest europejskim samochodem.
Widać w każdym calu, że jest amerykańskim samochodem. I taki jest. I chyba właśnie w tym jest najwspanialszy. <laughs> Te tryby jazdy, które są, ja powiem wam, że niby zawieszenie jest delikatnie utwardzone w trybie sportowym i tak dalej. Nie, nie, nie za bardzo czuć. Jak zobaczycie z zewnątrz te potężne dwudziestodwucalowe felgi i tarcze hamulcowe, które są całkiem duże, ale w dwudziestodwucalowej feldze wyglądają po prostu e, dosyć śmiesznie, bo wyglądają na małe. One naprawdę dają radę dla, do, do tego samochodu, tym bardziej, że przy tej masie. E, Ale robi to dziwne wrażenie. Teraz sobie tak zastanowiłem się i popatrzyłem na te, na te biegi, dlaczego, bo ciągle się zastanawiam, dlaczego one działają w tę stronę, a nie jako przyciski. Ale to jest chyba jakieś takie typowo amerykańskie zabezpieczenie dla dzieci, żeby przez przypadek na przykład ktoś, kto biega po samochodzie, a rozumiem, że po takim samochodzie może nabiegać, nie nacisnął. Bo tylko N i P możesz nacisnąć, a to musisz pociągnąć. Masz, jesteś na przykład w Stanach Zjednoczonych i masz domowego konia, który biega ci po samochodzie i żeby kopytem nie nacisnął przycisku. <laughs> Nie, powiem wam, jest niesamowity. Uwielbiam ten samochód. To jest coś, co jest w ogóle niesamowite. Zapomniałem wam o tym powiedzieć. Zobaczcie, jeszcze raz. Oczywiście samochód ma kamery. Ma kamery jakby tego rzutu trzysta sześćdziesiąt, rzutu z góry, czyli kamerę trzysta sześćdziesiąt. Ale zobaczcie. Jeszcze raz podjedziemy pod tą trawę. I wiecie, jak ja to czuję? Za przeproszeniem czuję to tyłkiem. Bo e, uważam, że jest to w ogóle świetny pomysł i świetne rozwiązanie. Nie ma takich tych pikaczy, które są bi, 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 bi. Tylko w fotelu masz zamontowane um, masz zamontowaną wibrację. Tak, tak, wibracja w fotelu. I teraz, jak podjeżdżasz do przeszkody, to on fotel zaczyna ci wibrować i ostrzegać z, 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 a, a, nie, a na przykład nie budzisz, nie wiem, pasażerów albo nie budzisz V I P-a, którego wieziesz, bo ty nie potrafisz zaparkować samochodu i musisz używać czujnik, czujniki parkowania. To samo tyczy się na przykład, kiedy zaczynasz przekraczać linię na drodze, nie używając kierunkowskazów. Jak on widzi, że przekraczasz, to na przykład lew-, lewą linię, le-, z lewej strony fotel zaczyna ci wibrować, z prawej prawy fotel zaczyna ci wibrować. Uwielbiam, słuchajcie, tego typu rozwiązania, bo to jest takie troszkę nowe spojrzenie na motoryzację. No właśnie, chodźcie, nowe spojrzenie na ten samochód, bo ja lubię na niego patrzeć.
Zachodzące słońce, Kansas i ten wóz. Strasznie fajnie, strasznie mi się podoba. Eee, podoba mi się, bo, bo jest dziwaczny, jest inny. Powiecie, że jest po prostu amerykańskim zwykłym samochodem, a z drugiej strony nawet tego typu samochody z Ameryki powoli gdzieś będą odchodziły, więc dlatego śpieszmy się je kochać, póki są, póki istnieją, póki działają, póki funkcjonują. Eee, No, robi on niesamowicie fajne wrażenie w momencie, jak zobaczcie tą całą płaszczyznę, która jest na tym samochodzie. Teraz chociażby nowy Range Rover pokazuje to, że też jest znowu ogolony, znowu ma kształty. Wiadomo, nie ma co porównywać Range Rovera do, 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 do Suburbana, bo to dwa zupełnie różne światy. Chociaż e, powinniśmy przejść do najważniejszej rzeczy tak naprawdę, czyli do ceny. Bo nagle, kiedy zaczniemy porównywać go pod kątem ceny, to faktycznie wchodzimy w klasę samochodów top premium. Ciekawi Was, ile ten samochód kosztuje w polskim salonie? W Stanach Zjednoczonych e, Suburbana w podstawowej wersji z zupełnie innym silnikiem, z, bez dodatków i tak dalej, i tak dalej, można kupić od pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Z tym silnikiem w tej wersji, w tej wersji High Country, gdzie, która ma um, fajny napęd, bardzo fajne zawieszenie, ma silnik sześć dwa, co jest najważniejsze, dziesięciostopniową automatyczną skrzynię biegów i właściwie wyposażone jest w wszystko to, co powinien być wyposażone, właściwie ma wszystko. I w Stanach Zjednoczonych kosztuje ten około siedemdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów, w zależności oczywiście jeszcze od doposażeń, na tych dwudziestodwucalowych felgach. W Polsce z pełną homologacją, jakby zapłacony samochód gotowy do rejestracji, gdzie bierzesz, kupujesz w salonie, leasingujesz, kosztuje niespełna sześćset tysięcy złotych brutto. I to jest cały czas Chevrolet. Nie jest to Cadillac Escalade, który przecież też będzie samochodem na tej samej rozwinięcie, tylko jest, jest Chevroletem. Koszty nie wydają się być małe. A z drugiej strony powiem wam szczerze, że nie spodziewam się, aby Chevrolet Suburban w przyszłym roku, od momentu kiedy pojawi się na polskim rynku, stał się numerem jeden list sprzedażowych samochodów w Polsce, bo to kompletnie nie o to chodzi. Podejrzewam, że sprzeda się ich całkiem niedużo, ale super, że są, są tacy ludzie, którzy próbują odważyć się i, e, i wprowadzić na rynek do sprzedaży właśnie taki samochód, bo to jest, to jest naprawdę fajne. A, jeszcze jednej rzeczy wam nie pokazałem, patrzcie. Tu. Robert, pokażesz krok? Pyk.
Tu mamy e, mode do, mm, do napędu. Automatyczny albo dwa W D. Ja wrzucam dwa W D. Nie wiem, czy będzie go widać na końcu. Widać?
Mhm.
Więc moi drodzy, ja z maleństwa nie chcę wyjść. Strasznie się cieszę, że Suburban jest w Polsce.